Hej, cześć, witajcie, ja jestem Lord. No i witajcie w kolejnym odcineczku z gry Piraci z Karaibów. Tak, kontynuujemy. Jak widzicie, zmieniłem rozdzielczość grafiki na wyższą. Nie, może to coś wpłynie na to, że filmy będą mniej ważyły. Bo gra mi wchodzi i tak, mam ustawione trzydzieści F P S-ów. Bo inaczej mam spadki F P S-ów, jak na, ustawiam na sześćdziesiąt. Więc może się jakoś tylko do tych trzydziestu tak... No muszę wam powiedzieć, że nerwiące trzydzieści, ale może być. I tak nie będę miał więcej, a trzydzieści jak mam równe, to lepiej chyba mieć lepszą. Oś ty. Jeszcze raz. O. Co ty? Ej! No za co nas? Ja nie rozumiem. Coś przeskrobaliśmy. Jack coś przeskrobał. No wiadomo, Jack, taki typowy pirat z krwi i kości. No trudno by było, żeby był bez winy. Ale nie wiemy co zrobił, prawda? Dobra, pójdźmy jeszcze w tamtą stronę. Potem tutaj pójdziemy, bo jesteśmy na Tortudze ogólnie. O, fajniutko. Walcz ze mną. Wal. On jest taki typowy na mocne uderzenia. No, enter. Co ty? Za co? Odcinki z piratów dużo ważą i to mnie wnerwia. Akurat w tej serii. No nie wiem, co ma tutaj zrobić. Chodzimy, chodzimy sobie. Wybraliśmy się... O! Przez przypadek zaatakowałem. Chciałem rozwalić te skrzynki. A ten... Oni są tylko na mocne ataki. Strze... Wal. Ale mocni są. Zmienimy sobie. Ej, jak się używało? Czekaj, stop, jak się używało?
I poszło, dobrze. Popatrz, nawet ta gra to ładnie wygląda. W takiej rozdzielczości. No nie, no i znowu zostaniemy. <laughs> Boże, Jack! Co ty sobie przeskrobałeś od tych wszystkich kobiet? Patrzcie, patrzcie, jestem jak prorok, patrzcie, przewidzę, co ona zaraz nam zrobi. Patrzcie się. <laughs> Ha, wiedziałem! Oj ty Jack. Check, check, back. Nie wiem, czy my się wracamy. Chyba tak krążymy. Nie jest dobrze, że tak krążymy, ale... Nie, dobra, tu już byliśmy. Więc idźmy dalej w tą stronę. Można się tutaj wejść? Może tak, może nie, może tak. Da się, fajniutko, ale po co? To jest pytanie, po co się? Dobra. Jak ten nam teraz przywali, no to ja nie wiem. Znaczy. O, to tego co uwolniliśmy, to on nam by jedynie się czy pocałował, czy coś, ale... Jack nie jest taki. Nie jest z tych. Tych chyba też uratowaliśmy. Patrzcie, przywalną. No cóż. A tutaj my tylko chodzimy i tak, i rozmawiamy z nim, tak? No spróbujmy. Piracki poker. W każdej gry dwóch graczy na lewo oraz. Nie wiem, o co w tym chodzi, więc... Jak to jest Texas Hold'em, to... Ja potrafię, tylko nie wiem. Czekaj, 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 czekaj. A głupie karty. Chyba nic nie mamy. Nic. Czekaj. My też chcemy czekać. Czekaj.
Hmm. Ha, nie siódemkę. Nie mieliśmy chyba siódemki. Nie mieliśmy. Nie, mamy parę jedną. Mamy parę jedną. Ale tamte pewno ma coś więcej. Dobra, sprawdź, jeszcze klikamy. Nic nie ma. Znaczy mam parę to. Więc ja bym lepiej się wycofał. Pas. To teraz spasujemy. Jeśli parę tak byśmy przegrali. Czy on ma, ma co? Miał parę... Czekajcie, czekajcie, co on miał tutaj? Kolor. On mieli kolor. No właśnie, kolor mieli. My tu tak byśmy z tą parą, tym bardziej dwójek, nic nie zawojowali. Taki klas, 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 taki smutny mina. Co to jest moc uroku? Zobaczymy. Co? Dobra. Kontynuujemy, gramy dalej. Dwójka, dziesiątka. Sprawdzamy. Co ona zrobi? Czekaj. Dwójka i dziesiątka. Mamy parę trójek. Chociaż każdy teraz ją ma, więc to nie jest za dobrze. Wszyscy tak czekają, tyk, tyk. No, może postawimy. Raz się żyje, prawda? Wszyscy sprawdzają, sprawdzają, a my postawiliśmy. Co to jest siódemka? Nie mamy siódemki. Kurde, chyba niepotrzebnie postawiliśmy. Czekaj. A może na nich wymusimy tak, że niby mamy, jesteśmy pewni, że mamy takie dobre karty i postawimy dużo. Aj. Znaczy, co on zrobi? Czekaj. Ta, czekaj. Postawimy dużo. Postaw. Okej. Podbij stawkę. Kurde. Jaką mają lepsze od nas. Skoro podbił. Teraz sprawdzamy. Huh. My mamy tylko parę trójek, więc... No, on miał tutaj... Nie, on też parę trójek. Ale on miał mocniejsze karty ogólnie. No kurde, szkoda. Dobra, zobaczymy, czy możemy jeszcze dalej.
Ale chyba Jack wszystko stracił. Kontynuujemy. Pas. Sprawdź. Czekaj. Czekaj, tyk, tyk, tyk. Co tu mamy? Dwie ósemki, parę. Dziesiątki? Nie, to nie jest ósemka. Znaczy ósemka i dziesiątka. I waleta albo król, nie. Król. No czekamy. Nie mamy nic innego do roboty, bo i tak mamy gorsze. Gorsze karty. Parę królów. Mm. Dobra, i tak nie mam nic innego do roboty. Huch. Dwie pary. Dwie pary. Czekaj. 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 Dobra, to teraz będziemy sprawdzać. Dwie pary. Tak. Dwie pary, dwie pary, dwie pary. Wygrałam. Baba głupia. Głupio. Dobra, enter. Idziemy, bierzemy w inne miejsce jakieś. Teraz. Nie, nie będziemy już z nim grali, bo przez niego to same kłopoty. Nie no, fuck. Skąd ja to wiedziałem? Z tym pogadajmy. No tego też ocaliliśmy. Uuu, wiem o co chodzi. Szukam Elizabeth. Wiem o co chodzi. Bem. A, w złą stronę idziemy. Nie, tu też byliśmy chyba. Uhuhu. No i teraz nie wiemy, gdzie, szli, gdzie szliśmy. Dobra, tu byliśmy. Nie byliśmy. Krążyliśmy. Tu chyba nie byliśmy. No, tu nie byliśmy.
To mogę ci przewrócić. Czekajcie, tam była jakaś kobieta. Może ona nam coś powie tutaj. O, kurde. Co one są takie dla Jacka niemiłe? To dajcie odejść. Kurczę, nie wiem, co to mamy zrobić. Staje się Elizabeth, tak? To oho, oho, oho. Walczcie na śmierć. Walcz na śmierć i życie na ziemi angielskiej. Z ludźmi Gershwina. O, kurczak, kurczak. Wszyscy są tacy sami, tacy sami. O, szybko, szybko. O, weźmy, wejdźmy na górę. Zobaczymy, czy to może o to chodzi. O nie, my tylko wchodzimy i żeby zejść. Żal. Hmm. A mogę tego dowódcę zrobić. O, żal. To jest ten dowódca. Walcz, walcz, walcz. Dobra, zrobiliśmy już tego, ale oni będą tu cały czas przychodzili. Tak podejrzewam. Jeszcze dowódca został.
A nie, nie będę przychodził chyba. Z, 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 C, I. Oż ty. Goń go, goń go, goń go. Rzek, rzek, rzek. Tortuga. Co to będzie? Co to za rodzinka? No i szink, kupela. Czujący jak zawsze. I co, teraz mu znowu to wali? Nie masz szans. A ja tu są ten, jakieś ataki dziwne. A już rozumiem, o co tu chodzi. No to enter, enter. O, o to chodzi, po prostu tak przychodzisz. Tylko słuchaj, to tak pójście w tamtą stronę. Walcz na śmierć i życie na ziemi angielskiej. Walcz. O, ej, jeszcze go nie zrobiłem. O. Ale. Nie no, to naprawdę było warte. Wycofaj się, Jack. Cofaj. No tu przyjdzie. Nie wiem, gdzie to tutaj jest, coś tu widziałem.
X. No, nie. Gdzie tutaj jest taki ten rzecz, którą możemy zrobić, żeby go zabić. To było coś takiego. A, możemy rzucać tym, tylko... Ale to musi być takie kontrolowane bardziej. A, fajnie. Trudniejsze było jeszcze. A, C, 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 C. Enter. Enter. Z. Z, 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 Z. Ej, źle. Ej, ale chciałem jeszcze ten, czekaj, powtórzyć. No dajcie mi go w końcu zrobić coś. O, wow. Nareszcie, już tak blisko prawie on nas zabił. Oszczędziliśmy go. O, shit. O, Elizabeth. Czekajcie, enter. A, źle zrobiliśmy, jeszcze raz.
Fajnie. Taki koop taki. No i się wrócił. Czy musimy się teraz wrócić? A, fajnie. Aj. Ile można ich walić? Twardzi są strasznie. Trudno ich zabić. No hej, ale, ale mi się ustawił. Kurde, oczy mi zaśpiekał tak. Seriously. Boss taki. Ale boss, coś takiego bossa. Ale go szybciej pewno zabijamy niż tamtych. Tak. Szybciej ich zabiliśmy niż tamtych, którzy nie byli bossami. Tak to jest. Nie dać mu powiedzieć. To będzie długi odcinek, coś tak czuję.
Zabij gnoja! To nie już trochę, że to trzeba tak długo walczyć. Ale tu ich zakosiliśmy. Super, boss. To tego szybciej skosiliśmy niż zwykłego, jak zwykle. Będzie tu ktoś jeszcze? No, weź, idź, no idź soczek. Trochę jest koniec już tego poziomu. A my go już nie biliśmy tego pirata? No i dobra, to tyle. Cześć, do zobaczenia do następnego odcinka. Narka Play Games Like Lord.